Miej odwagę być sobą. Miej odwagę iść swoją drogą. Być własną bohaterką swojego życia. Miej odwagę pisać swój własny scenariusz. Miej odwagę być aniołem dla kogoś innego, ale również podróżować z nimi. Iść przez życie i pomagać innym. Miej odwagę zrobić pierwszy krok, a może za chwilę drugi, a potem już trzeci. Oczywiście będą góry, pagórki, wzloty i upadki. I kłody, i drzazgi, i będzie żużel na drodze. I będą rany, i będą mury, i będą dziury, w które będziesz wpadała po kilka razy. Będą, bo to jest życie na ziemi. Bez tego nie damy rady inaczej. To jest wpisane w nasz scenariusz, który góra nam planowała. Ono będą. Ale teraz jest do ciebie pytanie. Czy masz odwagę iść, zrobić pierwszy krok i drugi, zaplanować swoje życie i być reżyserem jego? Iść odważnie przez nie. Miej odwagę zrobić pierwszy krok. I pamiętaj, nie idziesz sama, bo Twój Bóg zsyła do ciebie anioły, które ci pomagają. Życie jest pełne cudów. Życie jest też pełne trudów, chamstwa, strasznych momentów i trudów. Ale jest to wpisane w nasze życie. Jest to też scenariusz, który ktoś napisał. Niestety, tak się ułożyło. To jest nasze życie. Ale miej odwagę żyć tak, jak ty chcesz. Miej odwagę robić błędy, upadać. Miej odwagę. Kochaj się za to. Kochaj się za to. Idź, ucz się i podążaj. A każdą porażkę nie bierz za błąd, tylko za cudowne doświadczenie. Życie zaskakuje, pamiętaj, że nie idziesz w tym życiu sama, idziesz z aniołami. Na mojej drodze też stanęło wiele aniołów. I kilka lat temu byłam w całkiem innym miejscu i uważałam, że będę tam do końca życia. Że ono nigdy się nie zmieni. I to wszystko, co się wydarzyło kiedyś, że to już będzie. I że zawsze będzie na moich plecach. A okazało się, że wyrosły mi skrzydła. Niewidoczne, ale wyrosły. Że poznałam ludzi, którzy uwierzyli we mnie bardziej niż ja sama. I wzrosłam jak prawdziwe drzewo.
Ja bardzo dzisiaj dziękuję Ani za każdą grafikę, za każde słowo, które mówię i ona zawsze mnie słucha, <laughs> zawsze potrafi pomóc. Eli, która szyje niesamowite rzeczy, potrafi robić wszystko z niczego. Agnieszce, która jej artystyczna dusza, jej słowa, jej rozmowy, zawsze analizy potrafią postawić nas na nogi. Gabrysi, za Tosia, od której się to wszystko zaczęło. Kasi za zaproszenie do kursu, za rozmowę z siostrą Kataliną, za moją rodzinę, za moje siostry, które mnie wspierają, śmieją się nieraz ze mnie, jak każdy, ale zawsze są ze mną, na dobre i na złe. I dziękuję Tobie, że słuchasz to. Dziękuję za to, że jesteś. Za Twój komentarz dziękuję. Za dobre słowo. Dziękuję za to, że miałam odwagę iść. I dla niektórych moje marzenia były śmieszne. Ale kiedy posłuchałam swojego serca i moja dusza mówiła mi, rób to, a nie tamto. I tutaj masz dary, które masz wykorzystać, a nie robić coś innego. To spowodowało, że uwierzyłam. I dziękuję za wszystkie cuda, za cuda, które mnie spotkały.